Cześć, witajcie, z tej strony Mati, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Już w trzecim odcineczku na mojej mapie. Prezentacja tak, jak wiecie, poprzedni odcinek miał 50% mapy, dzisiaj mamy już 80% mapy. No wolno powiedzieć, że mapa już jest na ukończeniu. Kolejny odcinek to będzie 100%. Trochę też nie było w sumie tej serii, 2 tygodnie nie było odcinka z postępów, ale wiecie, były święta, Sylwester i nie było czasu. Na mapie ogrom zmian. Naprawdę dużo się zmieniło. Myślę, że na lepsze. Mapa jest na ukończeniu, zostały jakieś takie pierdoły. Dzisiaj odcinek taki typowo wam pokażę, co się zmieniło. Pokażę wam, jakie działające triggery, pokażę wam misje na polach, bo zostało to dodane. Tak więc to wszystko dzisiaj sobie ogarniemy. Na początek tak, jak widzicie, wreszcie droga. Już na drogę nie wchodzi nam trawa. Została tak tutaj jakby pobocze, tak została podmalowana taką teksturą. Myślę, że to spoko wygląda, już ta droga jest ok, nie wchodzi ta trawa, jak to wchodziło wtedy, koszmarnie to wyglądało. Tak, mamy zakończenie mapy. Zakończenie mapy jest takie drzewiaste, może trochę w klimacie trzynastki, ale od początku. Zakończenie jest takie, że oczywiście nie przejdziemy, są tutaj kolizje dodane, żeby nie było wejść. Kolizje są dodane też na przykład na wysokości, nie są tylko one, wiecie, jakieś niskie. Tak więc tak, tutaj mamy taki wiadukt, jak zwał, tak zwał, który po prostu kończy mapę. Tutaj już nie wjedziemy, też jest kolizja tutaj zrobiona. Myślę, że spoko, nie miałem innego pomysłu. Rozwiązanie może właśnie z czasów trzynastki, ale mówię, ta mapka jest zrobiona pode mnie, mi się takie coś widzi, czemu nie. Chyba został dodany znak teren zabudowany, nie było go. No i przede wszystkim malowania, mamy te krzaczki, te trawki, coś czego naprawdę tej mapy naprawdę brakowało, no i patrzcie. No o wiele lepiej już to tak wygląda, jak widzicie, tam jest, no zmian naprawdę tutaj doszło. Ogólnie też na początku filmiku dziękuję tutaj koledze, jego nick to LS King, dam wam link do niego w opisie. Tutaj kolega pomógł troszeczkę z farmlandami, żeby misje działały, ale do tego zaraz przejdziemy. Jak widzicie, każde pole ma inną oprawę, ponieważ działają te pola, że tak powiem, i wolno robić misje. Taka zmiana, czy potrzebna, czy nie, no w sumie do rozgrywki fajna, nie? Jak chcemy sobie pograć, wiecie, na misjach, to spoko. Myślę, że akurat to fajnie wyszło. Tak, tutaj zrobiony też za tym sklepem porządek, bo to był taki chaos. Tutaj, jak wiecie, był pusty teren. Została tutaj zrobiona łąka do kupienia. Już wam pokazuję. Jest tutaj to land, tak jak było. Jest to jedenastka. Tutaj po prostu było puste land do budowy, a jest tutaj łąka. Tak to zostanie. I tak, przede wszystkim mamy land i pole na początek. Taka zmiana została zrobiona, tak że wiecie, jakby ktoś chciał sobie pograć, wchodzi i może oczywiście grać. No i dobra, zostały porobione takie wjazdy na każde pole, bo nie było tych wjazdów ostatnie czasy. Ślady, tutaj wjazd został zrobiony. Jeszcze te wjazdy, wiecie, trzeba wyprofilować lepiej, ale tutaj wjazd też nie było.
Tutaj wjazdek, no myślę, że spoko wygląda, na pewno lepiej niż było. No i przede wszystkim, tutaj jest największa niespodzianka, ale to za chwilę. Pójdźmy od początku, bo już taki chaos się zrobił. No malowanie, traw, jakieś, wiecie, błędy pousuwane, jakieś rzeczy powywalane, no takie dopieszczenie po prostu, nie? Tak moim zdaniem to lepiej wygląda. No zakończenie się nie jest takie same, tutaj po prostu się nie da wejść, wiecie, o co chodzi. No identycznie zrobione, cała mapa naokoło. Wiatraki trochę odsunięte, były za blisko, spoko robią klimacik. Tak, mamy tutaj przede wszystkim zmienione to. Grafika oczywiście moja, sam zrobiłem. Skup płodów rolnych, co możemy skupować. Godziny otwarcia, adres Rysiowice 5. To jest taka mała wieś, że nawet nie musi mieć, wiecie, ulic. Po prostu miejscowość jest adresem. Tak, skup. Wreszcie skup jest działający. To, co jest najważniejsze. Mamy tutaj skup, jest trigger, działa to wszystko. Tutaj specjalnie, żeby nie było, dla dowodu chcę wam to udowodnić, żeby nie było, że wiecie, pokazuję wam skup, który nie działa. Tam więc wszystko działa i na tym skupie możemy wszystko skupować. Wszystko, co się da, stwierdziłem. Będzie to takie, wiecie, wszystko będzie za jednym zamachem. Żeby tu się nie rozdrabniać, nie robić jakichś skupów osobnych buraków, wiecie, o co chodzi. Tam więc wszystko. Wchodzimy sobie, skup Urycha. Nazwa też jest działająca i wszystko możemy sobie skupować. Wszystko działa tak, jak powinno. Jeżeli chodzi o minimapę, skup Urycha też się pokazuje, jest ikonka tego skupu. Myślę, że spoko, to co miało być zrobione jest no najważniejsza rzecz, bo jednak mapa bez skupu ciężko było. Dalej, handlarz zwierzętami. Został tutaj zrobiony, miał być na tej łące, ale stwierdziłem, będzie za mało pól. Dlatego ten handlarz zwierząt po prostu tutaj jest w takiej małej budce, wszystko działa, wiecie, jak będziemy mieli jakieś zagrody, mieli wszystkie, da się kupować i tak dalej. Nie mam jeszcze zagród, tam więc nie mogę, ale wszystko działa. Jakieś duperele poprawiane, jakieś tam trawy, wiecie, o co chodzi. Wszystko jest ogarnięte. Tutaj jest trigger na wysyp, nie wiedziałem, gdzie go miejscowić, myślałem przy silosach, ale tutaj by było za wąsko. Przy tej wadze po prostu jest, ale jak widzicie, działa, wszystko skupuje, tam więc jest spoko. Dodany Audi, to jest chyba w ogóle B9 albo B8, tak wygląda w ogóle, mi to wygląda na Audika, chyba że się mylę, albo jakaś, no nie, no ja bym powiedział, że to jest Audi, jakieś B8 albo B9, no ale może się mylę, no dobra, mniejsza o to. Tam jest, mówię, skup został zrobiony działający, jakieś tam błędy poprawiane, mówię, te pola, na każdym polu coś rośnie, generują się. Tutaj chyba nic nie było ruszane, tak wiecie, mówię wam, już też nie pamiętam, co tutaj się działo, bo jednak trochę tutaj nie nagrywałem na tej mapce. Tutaj jakieś autka pododawałem, jakieś duperele, wiecie, o co chodzi, jakieś tam kostki lepiej ułożyłem, jak był jakiś tam nieład, tak wiecie. Bele odsunąłem, bo były na płocie, takie duperele. No myślę, że teraz, wydaje mi się, że teraz fajnie to już wygląda, nie? Tak jest już.
Jak na tych polach coś rośnie, ten klimat też jest inny, nie? To trzeba sobie przyznać. No i tak. Wisienka na torcie jest tutaj gospodarstwo startowe. Znaczy gospodarstwo. Są tutaj trzy budynki na krzyż. No ale jest to gospodarstwo. To po prostu jak ktoś nie jest fanem budowania, ktoś nie umie, no to spoko, może sobie tutaj już zacząć grać, może sobie to zedytować. To jest taki teren, który będzie na gospodarstwo przeznaczony. Wiadomo, wolno sobie też na jakimś polu wybudować gospo, ale to jest taki typowy teren. Ten teren wchodząc do gry na save game mamy już jakby z automatu kupiony oraz to pole. To jest taki start. Szczerze, po co to robiliśmy? Bo może jest szansa, że tą mapę wydam, szczerze. Bo ta mapa na razie będzie grywalna, jak będzie grywalna, to stwierdziłem, wolno to wydać. Może nie są mapa najlepszych lotów, bo bardziej taki klimat trzynastki, no ale na daną chwilę nie ma żadnych polskich map, no to stwierdziłem, że lepsze takie coś niż w ogóle uważam. Tam jest no. Trochę się pozmieniało, mówię, gospodarstwo startowe i są maszyny na start. Też, żeby, wiecie, jak ktoś nie chce, nie umie, nie wiem, modów pobierać. Mamy kombajnika Masseya Fergusona na początek, mamy John Deere'a i Fendta. Takie inne maszyny, nie te amerykańskie, tylko typowo jakiś tam gruberek, przyczepkę, kombajnik i tu mamy jakiś pług, nie? Tak, jakieś maszyny, wiecie, żebyście mieli, nie? Wiadomo, wolno sobie to sprzedać, wymienić. Mówię, gospo takie, no byle jakie, są trzy budynki, ale wiecie, to jest taki start. Tu możecie sobie to zbudować, przebudować, mówię. To jest zrobione po to, jak ktoś nie lubi budować, nie umie, a chce mieć jakieś gospo od razu. Trochę to jest takie zrobione pod wydanie, mówię, może akurat, nie? Czemu nie? Dalej. Tutaj zostały te krawężniki jakoś tak lepiej to zrobione, nie kończy się to tak, nie jest takie też wszystkie proste, kanciaste. Tu jest wjazd i tak, mamy tutaj naszą drogę. No droga wreszcie nabrała też takiego klimatu. Te miedze są porobione, to wszystko. Tu też już jest wjazd skończony, wyrównany na to poletko. Tutaj ten klif, tutaj nic nie zmieniałem, to było wszystko ok. No zakończenie dalej zrobione, tutaj nic już nie robiłem z tej strony. Tu jakieś duperelki, wiecie o co chodzi. No i tu jest straż. Straż jeszcze nie jest skończona, dlatego tampa ma 80%, ponieważ straż jeszcze nie ma płotu, jakichś budynków. Wiecie o co chodzi, nie? Wiecie. No i tak to się prezentuje wszystko. Pola, poletka, mówię, jakieś krzaki. Tak wiecie, żeby na tych miejscach nie było tak smutno, że nie ma samej trawy, coś się po prostu dzieje, nie? No myślę, że spoko to wyszło. Jak na taką prostą mapę, to nie jest jakaś mapa, wiecie, nie wiadomo jaka. To jest, ma być prosta mapa. Jeżeli chodzi o, nie wiem, dalsze rzeczy, no to tak. Tak, tutaj jeszcze nie jest zrobiona minimapa. To jest do zrobienia, bo te pola są, wiecie, jakby pokazują się, jakie pole kupujemy, patrzcie. 11, czyli pokazuje się ta łąka tutaj. Ale to trzeba przenosić te numerki, jakby to jeszcze jest do zrobienia. Ale jakby pojawiają się te triggery, te ikonki domu, to wszystko jest ok. Co dalej? Są misje. No na razie mamy jedną misję. Na opryski akurat.
U Katie jeszcze będą zmienione nazwy na polskie, nie będzie Katie, to będzie Arnold, nie wiem, kto, nie wiem, Zbyszek, Zdzisław, wiecie o co chodzi, nie? No i normalnie przyjmujemy zlecenie i tak dalej, nie? I to wszystko działa. Tam jest to ogarnięte. No myślę, że dość to wyszło, nie? Ta mapka. Nie chciałem tego wydawać, ale może ktoś będzie chętny, mogę to w sumie wydać, no bo jak ja na tej mapce pogram, to tak ta mapka będzie mi leżała na dysku, tak więc wiecie o co chodzi, nie? Z drugiej strony, po co mi to ma być? I jeszcze wam pokażę normalnie, że wiecie, ten farmland należy do nas, że da się tam kosić zboże. Trochę kombajn brzydki, <laughs> bo jednak ten wielki masy, no ale to jest takie, wiecie, że wam po prostu pokazać, że to wszystko działa. Oczywiście ten farmland, jak nie chcecie go mieć, wolno sobie go sprzedać, więc nie ma tutaj problemu. Tu tak samo wolno ten farmland sprzedać, jak nie chcecie go przykład mieć, tak? Tam jest to wszystko jest jakby ogarnięte. A ja poproszę na pokos słomy. Chcę wam też tutaj pokazać, że na przykład ta górka nie jest przesadzona, nie? Że ten header nie będzie skakał, wiecie, żeby to wszystko ok, nie? Bo też nieraz były takie komentarze, o, na pewno nie działa, na pewno są te górki, wiecie, przesadzone. Nie, normalnie tutaj, chyba nawet odcinek był na tym polu, coś tu chyba robiliśmy. Ale w sensie, że kombajnu nie kosiliśmy na pewno. Tam jest teraz, jest to tutaj wszystko ogarnięte, nie? Normalnie się header nie poskakuje, nie robi omijaków, wszystko jest ogarnięte, tak? Co dalej? Co jeżeli chodzi na plan o tą mapkę i co dalej? Na pewno ta minimapa, ogarnięcie tych jakby ludzików, żeby byli Polakami, nie jakieś tam Katy Perry albo inni. Oraz na pewno ta straż do skończenia, nie? Jeżeli chodzi o zakończenie mapy, nie będę tego robił inaczej. Są ten las, jakby nie widać, co się dzieje poza tą mapą, są dodane kolizje, nie da się wyjść z tego. Tak więc no, takie zakończenie bynajmniej dla mnie po prostu jest wystarczające i nie widzę tutaj, że tak powiem, potrzeby tego, nie wiem, udoskonalać. Takie zakończenie mi odpowiada, mówię, ta mapa była robiona pode mnie. Mówię, ta mapa może mi się po prostu znudzi, to okej, wtedy sobie tą mapę po prostu wydam. Nie mówię na 100%, że będzie wydana, ale jak mi się znudzi, no to po co mi ta mapa na dysku ma leżeć, tak? No taka prawda. Tam więc mówię, trochę tutaj podziałaliśmy. Mówię, mapka jest mała. Ja uważam, że na tej mapie tak jest 150 koni maksymalnie, bo są większe pola, nie? Tam jest, no, ale na Bizonkiem też tu pogracie. Coś jeszcze się zmieniło? Chyba nie, mówię, te skupy są dodane, widoczne, da się kupić też te zwierzęta, w tych oborach działają, bo budowałem obory, to wszystko normalnie działa, tam więc no... Nie ma tu po prostu raczej jakichś rzeczy, które by nie działały. Uważam tak, mapa po prostu jest grywalna na pewno. Wszystko ma grywalne, bo ta minimapa, no to tylko wystarczy to jakby, wiecie, zmienić, przestawić te pola. No ale pola da się normalnie kupić, misje się generują. Nie wiem, pokazał jakąś misję, ale akurat te opryski mi się średnio chce robić, nie? Chyba że sobie przyspieszymy czas i może się akurat, wiecie, jakieś by coś skoczyło innego.
No, damy sobie też 6, no, damy sobie tego maksa. Zobaczymy, bo chcę wam też udowodnić, że misję da się robić, nie? Że normalnie, wiecie, zrobimy misję i dostajemy jakieś wynagrodzenie. Jednak nie mam ochoty na opryski. No i dobra, mamy tutaj misję. Przewinąłem sobie trochę tego czasu, już mogę ten czas dać na jedynkę. No i mamy tutaj taką misję na przykład pod tytułem kultywacja. No weźmy sobie tą kultywację. Sianokosy też działają, dobra, daję przyjmij zlecenie. Aha, to jest to pole, na którym byłem. Dobra, bierzemy tego John Deere'a z tą maszyną. Już nie będę tego zmieniał, jak takie maszyny mam na start, no to wykorzystajmy je. Że tak tu ujmę. Teraz po prostu mówię, chcę wam jakby udowodnić i pokazać, że te misje działają, nie? Że normalnie jakby ktoś chciał. Wolno robić misję, ale uważam, że na takiej małej mapie te misje to jest trochę... No nie wiem, czy przy 12 polach komuś się chce robić misję, no ale jest to. Jest taki wymóg jakby farmingu, wiecie o co chodzi, że ten farming daje tę misję, no to stwierdzono, no dobra, no to okej, zrobimy, nie? Kawał pola w sumie, to pole jednak jest, widzicie, to jest kolizja. Normalnie się zatrzymujemy traktorem, trzeba uważać. Ta kolizja jest tak dość, no normalna, nie? Tylko mówię, ja wam to pokazuję, żeby nie było, że nie ma, nie? Normalnie, widzicie, postęp jest, działa wszystko. No ale tą misję zrobimy do końca, bo jednak chcę wam udowodnić, że też pieniążki dostaniemy, wiecie o co chodzi, żeby nie było, że jakieś te wymyślam gusła. Dobra, możemy sobie z tej strony akurat machnąć. Na tym polu chyba w ogóle nie grałem, mam szczery, jeszcze na tej mapie jakoś mojej. Jakoś nie było okazji na tym polu pograć. Ale też spoko pole. Mówię, no mapka ma małe pola. Tu macie, wiecie, 150 koni więcej nie ma sensu. Bo jakbyście mieli, nie wiem, 200 koni, czy tam 300, to żadna przyjemność. Nie wiem, 6-metrówką po takich małych polach jeździć, że tak to, nie. Normalnie jest połowę pola zrobione, tutaj dwa przejazdy i będzie prawie gotowe. Jeszcze tam jeden przejazd z tamtej strony i będzie ogarnięte. Tak, więc no myślę, że spoko wyszło, nie? Mówię, że 20% takie dopracowanie. Jakieś tam błędy też właśnie ta mapę testuję, gram na niej, wiadomo, jakieś tam błędy mogą się jeszcze pojawić. Też po to właśnie są takie odcinki, żeby też wam pokazywać to wszystko, jak to wygląda, jak to działa. Wtedy to będzie naprawdę spoczko. Od razu włączę chudy, żeby też pokazać wam, że ta wypłata <laughs> przyjdzie na konto. Że sobie nie dodaję pieniędzy czy coś. No i co? Chyba faktycznie tutaj zrobiłem to dwa razy i to pole będzie no skończone, no bo co to 13% to jest tak szczerze nic.
No i popatrzcie, chodzimy, odbierz, pieniążki na konto przyszły. Tam więc co? Mi się wydaje, że to będzie na tyle w tym odcinku. Jak wiecie, robię z tej serii mapę Polska Wieś, mapę, serię z tej mapy robię. Tam więc zapraszam, jak ktoś nie widział, dam wam link w opisie czy tam w komentarzu. No i co, widzimy się na odcinku, który będzie już zakończeniem tej serii takiej, gdzie będzie po prostu już 100%. Tam więc łapkujcie, subskrybujcie, cześć!